Owsianka, owoce czy kanapki. Zdrowe i wartościowe śniadania w przedszkolach przygotowywane są dla dzieci w gminie Ujazd.
Nasze śniadanie jest przygotowywane zgodnie z normami obowiązującymi w państwie. Każda porcja jest odpowiednio ważona, dobierana do dziecka. Dobierane są składniki zgodnie z piramidą żywienia. Pani intendant przekazuje to tutaj paniom do kuchni, które starannie według tej listy dopełniają całokształt tego po prostu posiłku i jest pełnowartościowe śniadanie i 230 porcji, tak, wyjeżdża na oddziały zamiejscowe w Starym Ujeździe, w przedszkolu w Jaryszowie, w Balcarzowicach i w Sieroniowicach.
Panie kucharki starają się, by śniadania były smaczne, a zarazem zdrowe.
Pieczywo mamy zawsze mieszane. Staramy się między tym takim wekami czy tam takim pszennym pieczywem przemycić jednak te pełnoziarniste. Mleko też dajemy, kawę, płatki owsiane, no i warzywa, owoce. Dużo warzyw i to na sezonowość też stawiamy, nie mocno. Lubią też, jak im zrobimy w formie szwedzkiego stołu, one wtedy same sobie komponują kanapki i wtedy wszystko zjadają. Nawet to, co nie lubią, też jest zjedzone.
Na stołach pojawiają się śniadania i drugie śniadania. Dzieciom smakuje to, co zdrowe.
Najbardziej lubię kaszę z sosem.
I co jeszcze lubisz?
A na podwieczorek lubię płatki z mlekiem.
Moje ulubione danie, jak na obiad podają, taka zupa moja ulubiona, zielona.
Kopytka.
Kopytka. I co jeszcze?
Ja lubię w ogóle z grankami zupy. Jakuwy, kawia i marchewki.
O, super.
I jabłka, i banany.
Ale najbardziej ja lubię gruszki, bo gruszki kocham.
A ja kopytka.
W Olszowej i Zimnej Wódce śniadania dostarcza catering ze Strzelec Opolskich, a obiady kuchnia z przedszkola w Ujeździe.
Wszystko dzieciom smakuje. Dzieci na początku trochę sceptycznie do tego podchodziły, rodzice też, ale jak widać, to co obserwuję, dzieci jedzą zdrowe śniadanie, zgodnie z piramidą żywieniową, zbilansowane, także zawsze są warzywa, owoce. Dzisiaj nawet była kasza manna, zawsze właśnie dwa razy jest jakaś zupa mleczna, parówki, jajecznica. No, ta gama tych posiłków naprawdę jest taka dosyć bogata i myślę, że i dzieci, i rodzice są z tego zadowoleni.
Dzięki takiemu rozwiązaniu dzieci w przedszkolach otrzymują zdrowy i pełnowartościowy posiłek. Uwzględniane są ich potrzeby i upodobania. A jak wiadomo, śniadanie to najważniejszy posiłek w ciągu dnia. Daje siłę do działania.